Sony ma okropny plan. State of Play luty dwunastego, dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Zobaczmy, zobaczmy.
Dzień dobry, moi kochani.
Dzień dobry.
Jestem święcie przekonany, że PlayStation,
Geniuszy i zbaw... Zbawaca? <laughs> Co?
Sony e, ma nas za idiotów. I oni ze swojej perspektywy chyba nie rozumieją tego, że już dawno wiemy, co planują i doskonale sobie zdajemy sprawę z tego, co się dzieje za kulisami firmy Sony, a i Microsoftu, bo to też jest, oczywiście są w to wszystko wmieszani.
Tak. Nie. Coś śmiesznego.
Nie byłem do końca pewny mojej teorii, dlatego też nie robiłem takiego publicznego filmiku, aby nie wyjść na głupca, ale teraz już to widzę. Dzisiaj niczym chirurg chcę wypunktować, udowodnić wam i pokazać, że znam zamiary Sony, bo na State of Play było to po prostu ekstremalnie widoczne i mi, tak jak wielu z was, już po prostu nie chce się udawać, więc trzeba powiedzieć wprost, jak jest.
Dobrze, króciutko. Prawda.
Sony i Microsoft spotkali się na pewno gdzieś tam za kulisami, dali sobie sztamę i stwierdzili, że będą się prześcigać w tym, kto splajtuje jako pierwszy.
Tak było.
<laughs> Man, you are one pathetic loser.
To właśnie dlatego Microsoft
Śmiałam się, jakbyśmy niedługo musieli, yy, znaczy musieli, jakbyśmy niedługo zaczęli robić zakłady, która firma pierwsza upadnie. I no w pierwszej kolejności to jest Ubisoft w sumie, ale nigdy nic nie wiadomo. <laughs>
zrezygnował z konsoli, no bo to był ten szachmat, to, to totalnie, totalnie powinni wygrać te zawody w splajcie, ale okazuje się, że pozbycie się swojej własnej konsoli nie jest tak bardzo destrukcyjne jak zrobienie swojej konsoli Pro, która się niczym nie różni od podstawki, a do tego zabranie napędu i sprzedawanie tego po dwukrotnej cenie.
Oh, oh my God.
Sony wychodzi na prowadzenie. To jest decyzja, to na pewno, na pewno spowoduje, że splajtują już niebawem, ale nie. Okazuje się, że fani mocno się trzymają Sony i nie chcą zrezygnować. Nie! Oni będą się trzymać. No więc Sony radykalne decyzje. Więc obejrzyjcie ze mną State of Play, a przede wszystkim pozwólcie mi, że wyeksponuję i pokażę prawdziwą twarz Sony, który próbuje splajtować.
Yeah, baby. <laughs> Yeah. Oh,
Tu, tu, tu.
oh la la.
Rozpoczyna się od Monster Huntera i se myślę, hmm, moja teoria tutaj nie ma sensu, bo Monster Hunter wygląda naprawdę zachęcająco, wygląda to nieźle, em, ale chyba chcieli zrobić tutaj taki ruch a la zmyłka, aby zmylić nas i abyśmy pomyśleli, że wszystko jest w porządku.
A dzisiaj będziemy sobie sprawdzać właśnie.
<laughs> Ale nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
Oni wiedzą, co robią, wiedzą, jak doprowadzić tą firmę do ruiny.
Potem pokazują nam Shinobido i to jest oczywisty taki wink wink do Microsoftu, bo oni robią Ninja Gaiden, no to my zrobimy swoje Shinobi gorzej wyglądające od Ninja Gaiden, nie pixel art, tylko taka straszna grafika.
Oho.
To jest świetny ruch ze strony Sony, bo wszyscy fani Shinobi pewnie są zawiedzieni. Przykro mi Microsoft, twój Ninja Gaiden wygląda ekstra, a Shinobi wygląda po prostu tanio. Pokazują nam Sonika jako chyba też takie wink wink, bo to takie zaczynają od takich wink winków, nie? Że tam do Nintendo, że hej, Mario Karty, my też mamy swoje, ale gorsze. <laughs> Punkt dla nas. Nintendo ma Pokemony, <laughs> a my mamy Digimony. <laughs> Znowuż, punkt dla Sony. Dokładnie takiego marketingu. I wydaje mi się, że jest kilka zagorzałych fanów, którzy gdzieś tam się ekscytują, ale ogólnie nuda. Nie podoba mi się ten ruch i nie podobają mi się te gry. dwa K dwadzieścia pięć, wrestling, mówię, chcą nas zanudzić. Tak, rozumiem, lubicie gry sportowe, tak, rozumiem przy piwku, tak, dla Amerykańców, o, wrestling, uhuhu.
Nie, no to wygląda jak gówno. Ja nie lubię.
Dobrze, dobrze, na pewno kolejny tytuł to będzie taka, wiecie, niespodzianka. I mówię, z zapartym tchem, Concord dwa, a nie, nie, niestety to coś innego.
Nie!
What the fuck is this piece of shit?
Nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi, co za strzelanka i czy w ogóle ktokolwiek na tej planecie się tym podekscytował,
<laughs> Mi się to też nie podobało. Jedynie co? Widzę portale, kojarzy mi się z portalem i mi się podoba. I mi się podoba, nie? Bo ja portala grałam i zaskarbiło to moje serduszko, ale no strzelanka sprawiła, że już mi się nie podoba.
ale wygląda bardzo słabo. I to jest świetny ruch ze strony Sony i widać, że czołują, jeżeli chodzi o wyścig splajtu.
No nie wygląda to.
A Concorda ani słuchu, ani widu dwójeczki. No ja tak czekam na ten trailer tej drugiej części, bo to faktycznie może być szachmat dla tej firmy. Pokazują nam gameplay, czyli coś, co ja bardzo lubię, no ale to nie tędy droga, to nie splajtują właśnie, jak będą pokazywali dobre gameplaye. I Borderlands właśnie tak wygląda, mówię, całkiem nieźle, całkiem to takie wesołe, fajne.
Przepraszam.
I tutaj jest ta wisienka na tortu.
No.
<laughs> Kolesie, którzy to prowadzą, totalny cringe, tak jakby oni normalnie wygrali te zawody.
So badass, so much fun. I want more. So badass, so much fun.
No, dla mnie też to było cringe'owe.
Dokładnie takich ruchów spodziewam się od Sony. Pokażą dobry tytuł, ale zaraz potem wszystko to zostanie zgniecione przez cringe jakiegoś dziada.
Oj tak.
<laughs> Brawo Sony, wiecie co robicie.
Amerykańskie reklamy. No w sumie, w sumie trochę tak, no.
Fun. I want more.
Nienawidzę filmowych gier, <laughs> nienawidzę jak Sony próbuje zrobić film, a nie grę i cieszę się, że otworzyli właśnie ten State of Play tą produkcją, bo ustawili taki, taką atmosferę, że tutaj nie chodzi o granie, tylko chodzi o filmy i doświadczenia.
Nie.
Mam nadzieję, że Sony straci ze sto milionów na tej produkcji i
Mm. Ej, no to skoro chodzi o filmy i doświadczenia, to niech zrobią film, a nie grę, skoro nie chodzi o granie. Tada! Mamy rozwiązanie. Filmy nie wyciągną sześćdziesiąt, no bo by musiał być dobry, nie? Ale problem jest taki, że gry już też muszą być dobre.
i wreszcie upadną. No, taki oczywiście założyli sobie cel i czuję, że jesteście na czele, jeżeli chodzi o Plight.
What have I done?
Five Nights at Freddy, czyli horror bez krwi, straszne laleczki.
Oh.
No, to, to są dobre ruchy. Oby więcej takich tytułów, to na pewno nikt nie będzie kupować waszej konsoli.
No to prawda. <laughs> Ale no, jeśli chodzi o Freddiego, to myślę, że jest to w miarę dobry ruch. W sensie ja myślałam, że tam jest krew, szczerze mówiąc. Tak, to jest dojenie nostalgii, oczywiście, że tak, ale ostatnio wszystkie firmy tak robią. Dojenie nostalgii yy, zaczęło być bardzo popularne. Bardzo. Nie wiem, czy to nie w sumie przez Gothica się nie zaczęło. Jakby nie potrafili zrobić dobrej nowej gry. No właśnie, to jest trochę smutne, nie? Ale wiecie co? Kurde, ta nostalgia jeszcze jakiś czas będzie działała, więc to jest teoretycznie dobry ruch. Chociaż zobaczymy, bo jeżeli będą złe opinie, to ludzie się wkurzą, nie? Ja nie grałam w FNAFa, ale ogólnie taki koncept yy, yy, jakichś strasznych laleczek i tak dalej jest dla mnie zbyt straszny. I patrzenie przez kamerę, nie? Najbardziej patrzenie przez kamerę mnie najbardziej jakby tak boli i straszy. Cały świat się cofa, bo kiedyś było fajniej. Zaczęło się od filmów, a twórcy gier podłapują to, filmy dostawały remake'i, gry dostają to samo. W sumie tak. W sumie rzeczywiście.
Get the fuck out of here! Microsoft pokazuje swoją grę w piętnastu klatkach na sekundę. Sony nie będzie gorsze. Też zrobili swój tytuł. Też jest w piętnastu klatkach na sekundę. No komu by to serca nie skradło? <laughs> Ona powinna być ekskluzywem na PlayStation pięć Pro.
No, mi się to nie spodobało.
To byłoby po prostu wisienka na tortu.
Tak. Nie, mi się nie spodobało też.
Are you fucking dumb?
Ale chciałem skrytykować tutaj Sony, bo wydaje mi się, że to po prostu wygląda za dobrze, to jest za ładny art style, to przemówi do, do artystycznych dusz, takich jak ja.
Tak.
I te piętnaście klatek, chociaż ja wiem, że oni próbowali nas tutaj strollować tymi klatkami i zdobyć punkt, przewagę w wyścigu, kto pierwszy splajtuje, to niestety nie, nie uda... Wydaje mi się, że jednak wam się to nie udało, bo no ja jestem zachwycony.
Mnie nie przekonuje.
A chyba nie o to chodziło. Chodziło o to, żeby pogrążyć tą firmę. Oj, Sony, Sony, no nie popisałeś się tutaj. Również przygotowali dla nas niesamowitą niespodziankę. Metal Gear. Trailer, który jest w ogóle w
No, ładnie tam ta gra wygląda. Nie można powiedzieć, że nie. Ale no, nie wiem, w pewnym momencie już było tego typu gierek tyle, że już mi się przejadło, nie? Że było... Wyszła jedna dobra gra, mniej więcej tak, w takim stylu i nagle wszyscy zaczęli robić w takim stylu, bo się kojarzyło dobrze, że w takim stylu była dobra gra, to może ta też będzie, bo też jest w takim stylu i mi, ja na przykład mi się to strasznie nie podoba.
bitach roku dwa tysiące. On wygląda <laughs> fenomenalnie, jest niesamowity.
Ale ja wiem, co tutaj jest planowane. Zaraz wam powiem. Tylko powoli zaczynam się aż przekonywać do Konami. To jest tak dobrze zrobiony i skonstruowany trailer. W ogóle sam remake w sobie wygląda taki, no, na idealny, bez wad niemalże.
Co jadłam, Bogdanku?
To tak fajne i emocjonalne, że nie ma się do czego przyczepić. I tutaj wydaje mi się, że spryt wchodzi PlayStation, Sony i że oni szykują dla nas tutaj niespodziankę roku.
Co jadłam?
To będzie największy flop.
You. Me? No problem.
Kebaba wczoraj.
Tak to się właśnie robi. Napalasz wszystkich, a w ostatniej chwili mikrotransakcje. Albo, albo niech się crashuje co dwie minuty, albo, albo niech zmienią zakończenie i okaże się, że nasz główny bohater jest kobietą.
Co? No to Einstein!
Ło! To jadłam? Tyle banana zjadłam?
A może Curie Skłodowska też?
A.
To akurat nie najlepszy przykład.
I pamiętajcie, kiedy przyjdzie ten moment, że będzie to flop i wyjdzie, że to jest kiepska gra, to ja byłem jedynym na świecie, który widział, co Sony dla nas szykuje. To jest niespodzianka. Oni na, oni na pewno chcą pogrążyć tą firmę i właśnie poprzez takie niespodzianki im się to uda. Trzymam kciuki, że będzie flop.
Why'd you come back? There's nothing for you here.
No ciekawa jestem tego remake'a w sumie.
Go home.
O Jezu!
Ale chyba wszyscy nie jesteśmy podekscytowani, jeżeli chodzi o Warriors, który ma być klonem Diablo, ale wygląda, jakby był zrobiony na telefon i jest jeszcze większym symulatorem koszenia trawy.
Oj tak! Mówiliśmy o tym, no.
Genialny ruch ze strony Sony i myślę, że będzie flop off nad flopy.
Wygląda jak gówno.
Punkt dla Sony, przykro mi Microsoft, dokładnie takich tytułów nie chcemy. Brawo!
Why not, you stupid bastard?
Dream of Another to są ruchy, których ja oczekuję tutaj właśnie od y, Sony. Y, to jest idealny ruch, to jest trollowanie na najwyższym poziomie. Gra, gdzie strzelamy, ale tym strzelaniem tworzymy, nie zabijamy.
Are you not embarrassed? This is really embarrassing.
No jest to też takie, wiecie, plunięcie w stronę Ameryki i tego, jakie oni mają podejście, bo zrobiona gra przez Azjatów. E, Świetnie, wydaje mi się, że kilka jeszcze takich tytułów i Sony możesz rezerwować miejsce na cmentarzu.
Ale mi, mi na przykład graficznie, mnie na przykład graficznie zaciekawiło. I tym, że właśnie to działa totalnie na odwrót, nie? Ale no też nie zagram. Bo to, to nie jest na tyle ciekawe, żeby wydawać na to pieniądze. Gra z przekazem. Bleh. Styl artystyczny w chuj oryginalny. Nie wiem, czy oryginalny. Nie wiem, czy oryginalny. Po prostu jest to ładne dla mnie. I tyle.
Ale totalnie przeszli samych siebie, jeżeli chodzi o Days Gone. Trochę źle to rozegraliście. To powinno być tak, że pojawia się tak zachód słońca, pojawia się gdzieś horda, wszyscy zaciskamy kciuki, mówimy tak, Days Gone dwa, Days Gone dwa i wtedy pokazujecie, że to jest Days Gone Remaster i taka trąbka w tle.
Nie. Nie.
Come on, man.
I ten ruch z Days Gone jest idealny.
Smutno.
A najbardziej mi się podoba, że trzeba dopłacić dziesięć dolarów, jak masz wersję na płycie. <laughs> Trochę za mało, powinniście przegiąć tak typu, wiecie, trzydzieści dziewięć dolarów.
Nice. No.
To by było to, to by było to. Bardzo słabe jest to, że tam dodajecie coś, no bo to faktycznie pokazuje, że się troszczycie o tą markę i że coś chcecie z nią zrobić. Może nawet dajecie nam nadzieję, że będzie Days Gone. Ogólnie uważam, że dotykanie Days Gone nie jest dobrym tutaj ruchem marketingowym i może pomóc Sony stanąć na nogi. Wiem, że chcieliście wszystkich strollować i stracić te punkty, no ale wam się nie udało.
Blondyna. Ha.
Natomiast genialnym ruchem, totalnie
Ale smutny ten Days Gone jest, szczerze mówiąc.
zakopującym wszystko. To jest, ja bym dziesięć takich tytułów i myślę, że jesteście bez problemu na czołówce, jeżeli chodzi o Splight.
Boże! Tak.
Last Record. Tam jest wszystko to, czego oczekiwałem od tej firmy.
To prawda.
Duży nacisk na feminizm.
Players will join four high school girls living through the defining summer of their lives.
Palcie licho to.
Idealne.
Sezony. Pierwszy sezon już za rogiem. Mam nadzieję, że zrobicie trzydzieści dwa sezony i że z każdym sezonem będzie coraz gorzej. No, sprzedaż też będzie na pewno genialna. Liczę na
Nie no, to, to wygląda chyba, no nie wiem, czy najgorzej ze wszystkiego, ale to jest najbardziej żałosne. Podzielili grę na kilka, aby sprzedawać osobno. No tak. To jest w ogóle, to jest na zasadzie wytniemy content z głównej części, żeby zrobić D L C, a oni po prostu wzięli całą grę, podzielili na różne D L C. To jest s***ństwo dopiero. Hajs!
setkę, może dwusetkę ludzi w day one. Brawo Sony. Dobrze, dobrze. <laughs> E, Tides of Annihilation. Za ładna klientka przede wszystkim. Ona powinna wyglądać jak Mary Jane ze Spidermana. To by było troszeczkę, wiecie, inne odczucia.
Akord.
Ona wygląda po prostu jest za ładna, ta gra jest zbyt artystyczna, e, ta gra ma za dobrze wyglądający gameplay.
Za piękne. Tak. Ale to była gra, która mi się zajebie podobała. I będzie ekskluzywem na konsolę.
E, ma taki moment, który mi się podoba, że tam w takiej półeczce idziemy. Więcej tego, więcej tego.
This is the worst.
Potrzebne jest więcej takich momentów z gameplayu, gdzie tak naprawdę nie gramy, tylko trzymamy jedną gałkę.
Tak.
To jest to, jest to czego oczekiwałem. Ale nie. Bardzo duży krok, który odsuwa nas od tego splajtu.
Nie, nie wolno tak.
No nie udało wam się. Ja wiem, co próbowaliście tam zrobić. Ja wiem, że miało to być takie niby feministyczne. No była ta gra, jak ona się nazywała, z tą taką dziewczyną. Ja wiem, że chcieliście to zro- zrobić jeszcze raz, ale no tutaj nie pykło.
Forspoken.
Po prostu wygląda to za dobrze.
Za ładne nogi do kosza, za wysoka do kosza, za chuda, za wy- do kosza. Tak to działa.
Last Soul Aside, dokładnie to samo. To jest, no ja wiem, to ma być niby parodia Devil May Cry czy coś takiego, że taki slasher, ale to wam nie wychodzi, bo przede wszystkim za ładna, przede wszystkim zbyt kreatywna. Nie, nie możecie robić takich produktów, bo jeszcze wam się udadzą. No.
No kurde, ale tutaj jest problem z tym tytułem, bo on też mi się spodobał, a mówiliście, że to jest wszystko i nic. I ja nie wiem. Ta gra z tą babeczką ma swoją pozycję na Steamie? Żartujesz! Przecież ona miała być ekskluzywem. Wkrótce dostępne? Ej, what? Taki to ekskluzyw? Ej, ale oglądaliśmy state of Play i było, że to będzie tylko na konsolę.
Zajebiście.
Nie wspominam już o Onimuszy, no bo to, to jest w ogóle totalnie to mnie przemawia. Um, pff, zajebiście wygląda, ja jestem fanem Onimuszy.
Kłamią jak zwykle.
<laughs> Do tego jeszcze dorzuciliście, że Onimusha dwa wychodzi na PlayStation cztery. Pewnie będzie fizyk, więc super się cieszę. Zajebiście to wszystko wygląda, ale widzę tam nadzieję, bo jest trochę drewna. Kilka animacji tak widać, że jest drewnianych i tam pokładam nadzieję, że może jednak się ta gra nie uda.
No, jest drewniane.
Trzymam kciuki, że będzie flop.
Ja wątpię. Wątpię, żeby to się udało.
Również pokazaliście Lies of P Overture, wygląda świetnie, przykro mi. Wiem, że chcieliście zrobić coś tutaj takiego cringe'owego, bo niby powinna być już część druga, a tutaj w ogóle powiecie latach D L C.
No.
Czaję, ale no, no nie, nie, chyba nikt się nie pogniewał, wszyscy są zadowoleni. No chyba nie tak miało być, prawda Sony?
Jestem ciekawa też tego Lies of P.
Hell is Us, tak, miała być parodia Death Stranding z elementami soulsowymi. No i miało być śmiesznie i mieliśmy się śmiać, co to za głupi pomysł, ale no wygląda po prostu świetnie, to wygląda bardzo dobrze. I Sony tutaj, no, noga się potknęła. Tak, na papierze
Lepsze D L C niż remaster. Wyobrażacie sobie, jakby zapowiedzieli remaster Pinokia? Przecież to już w ogóle byłby hit. Przecież ta gra wygląda pięknie. Ona wygląda cudownie. Na teraz to już w ogóle. Spoko za rok, myślisz? Jakie to będzie remaster Avowed? Ciekawe, czy ktoś by go kupił w ogóle. Ale no, jakby zapowiedzieli za rok, za dwa lata i, i nie wiem, nie wiem, chyba spadła z tego krzesła. Remaster może zjebać też grę, patrz W trzy.
brzmi to źle, ale no faktycznie no, wygląda to ekstra, wygląda fajnie i wygląda bardzo gameplayowo, bardzo coś, co, co mi się spodoba.
No dobra. <laughs>
Ja lubię Death Stranding, lubię Soulsy, więc to jest chyba w ogóle recepta na
Twórcy Pinokia nie podlegają pod Sony, pokazali tylko D L C, ale to już nawet nie jest ważne. To nawet nie jest ważne, to już wiesz, samo, samo z siebie by było śmieszne.
sukces, a przecież tego Sony nie chce. Więc no, niestety, nie będzie chyba flopu.
I mean, come on. I know you. You know you. And I know you know that I know you.
Szkoda, że, że tutaj wy mówicie, że to jest takie.
Split Fiction
Ale też kusi, żeby sprawdzić mimo wszystko. Mówicie, że to jest wszystko i nic, że się średnio, średnio gra, ale kurde, dobrze wygląda ta zapowiedź.
to jest tytuł, który tak bardzo mocno pokazał mi właśnie wasz plan, że wy niby chcecie zrobić taką feministyczną grę o dwóch kobietach, ale to nie przejdzie, bo gameplayowo widać, że to jest dobre.
Be.
I jak gra jest tak dobra gameplayowo, no bo to są twórców It Takes Two, to tak naprawdę nie ma znaczenia, kim gramy.
Mi się nie podoba.
No tutaj nie wyszło po prostu, nie?
Ja, ja nie lubię tego typu gier, nie?
Ja, ja wiem, że mógł to by być flop, gdyby był kiepski gameplay, ale pewnie będzie świetny gameplay i E, wszystkim się bohaterki po prostu spodobają, więc Sony, następnym razem musicie nie tylko zrobić dwie feministki, ale do tego jeszcze musi być chujowy gameplay.
No właśnie, Srzywka.
To wtedy macie flop roku. Wszyscy zamarliśmy na chwilę, bo jest Concord dwa. Mówię, ja pierdzielę, zrobili to, tak, pogrążyli tą firmę. <laughs> Ale nie, okazuje się, że nie, zrobili Metal Edge. On może nie wygląda jakoś super atrakcyjnie, ale w momencie, gdy weszła ta nuta, świetna muzyka, która no taki synthwave'owy, nie, bicik, bardzo fajny.
Nie.
E, do tego jest to boomer shooter, no a wiecie, jak to jest u mnie, nie? Ja lubię boomer shootery. Ja wiem, że Sony sobie myślała, że zrobimy taką cringe'ową strzelankę i się ludziom nie...
No ja niezbyt.
Nie, no nie, no nie wyszło, jest okej, jest naprawdę fajnie i a Metal Edge to w ogóle czekam, czekam.
O! No zapowiedź była fajna, dynamiczna, ale no kurde, nie dla mnie.
I na koniec moje dwa ulubione tytuły. O Boże, tutaj naprawdę Sony się postarało, żeby e, totalnie zrujnować nam dzień. Brawo! Mine Eye, coś takiego się nazywa ten tytuł.
Możliwe, Zszywka. Możliwe.
Genialny ruch. Totalnie, totalnie tutaj bingo. E, wszyscy przyszli, aby zobaczyć e, G T A sześć, a <laughs> wy wypierdalacie z jakąś grą w otwartym świecie z PlayStation trzy.
Tak.
Wszyscy czekają na to G T A, pokażcie gameplay, a wy, a wy w ogóle pokazujecie takiego gniota jakiegoś, nie? Nikt nic nie wie, wygląda totalnie jak średniak. Tam nawet ta grafika taka brzydka w niektórych momentach jest, a to jest przecież trailer, to jest, wiecie, pik, oni chcą pokazać najlepsze elementy.
No.
Tam nie ma nic interesującego i wydaje mi się, że
O! Pięknie wygląda ta gra, nie? Cudownie to wygląda.
prawie udało się wam zrobić najgorszy state of play w historii, bo to, to był tytuł, który naprawdę, naprawdę tutaj szczytuje w tej formie.
Nie, no myślę...
No tam nic nie ma po prostu. Wiele osób może się śmieje, ale wiecie, to jest sztuka zrobić grę, a żeby tam nic nie było, to to jest coś.
No.
To jest naprawdę, wymaga od groma pracy i zaangażowania i widać, że Sony naprawdę dąży do tego plightu.
Tak, to prawda. Trzeba się postarać.
Wychodzi im to. To są właśnie takie gry, jakie chciałbym zobaczyć na moim PlayStation pięć Pro.
Tak. To było tak bardzo nic, że ja nawet nie pamiętałam, że oni zrobili, jakby zapowiedzieli tą grę. Ale tam du- dość dużo nic nie było, nie? Tak dużo było takich gierek, które były niczym.
Bez napędu.
<laughs>
Ale dla mnie osobiście tytuł, który zasługuje tutaj na największe oklaski, to jest oczywiście Saros.
Dobrze, Cichy, dobrze. Dzięki wielkie, wracaj szybko.
Dokładnie takie ruchy oczekuję od Sony. Więcej tego. Pokazujcie nam trzydziestosekundowe zrobione w C G I klipy bez gameplayu, bez żadnego kontekstu takiego fabularnego, w ogóle zero hype'a.
No właśnie, to nie było nic. Bez niczego. Tak.
Koleś stał, stał na plaży, popatrzał się w księżyc, koniec.
Pozdrów, pozdrów.
To jest dokładnie to, czego oczekuję od tej firmy. Jeszcze takich pięć sześć gier i jesteśmy po prostu, a, jesteśmy splajtowani.
Będzie...
Microsoft, będziemy pierwsi. Ale niestety nie było
Jakby ten filmik był fajny.
Nie oszukujmy się, ale to jest cinematic, który nic nie mówi o grze. I mi się też to bardzo nie spodobało, bo to nie mówi nic. Mi to nie mówi totalnie nic.
Idealnie, bo ta muzyka tam wjeżdża, ona jest taka zajebista, w ogóle to jest tak świetne, nie? Z Returnal. Returnal też, jeżeli chodzi o muzę, to błyszczy. A, mówię, wow, no i gdyby, ja, ja może to zmienię specjalnie dla was, jak powinna wyglądać muzyka w takim State of Play. Wtedy to by był no, plight, no, prawdziwy plight, a nie.
They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick.
No cóż.
<laughs> Czy jest to kolejny ruch, który przybliża nas do tego, aby ludzie bardziej nienawidzili Sony i żeby Sony splajtowało? Ja myślę, że tak. Myślę, że udało im się osiągnąć ten cel i że ludzie jeszcze bardziej się zniechęcili do gier od Sony, bo tak naprawdę ktoś czeka na coś na tym playaku. Napiszcie mi w komentarzach, czy na coś czekacie, no bo ja chyba nawet na nic nie czekam. Nie mam żadnego tytułu, który coś tam we mnie wzbudza.
Ja też właśnie. No, oprócz tego D L C do Lies of P, gdzie ja jeszcze Lies of P nie przeszłam, ale wiem, jak wygląda ta gra i no, ja ją bym chętnie przeszła wcześniej, tylko no trzeba, trzeba umieć, trzeba umieć. <laughs> I mm, no w planie jest przejść właśnie Lies of P i przejść D L C do Lies of P i w sumie od tego Lies, oprócz tego Lies of P to, to nie ma nic takiego, na co bym rzeczywiście czekała, nie? Może jeszcze ta babeczka. To, co dzisiaj myślałam, znaczy mówiliśmy, że wcześniej, że jest, będzie tylko na konsolę, okazało się, że nie tylko na konsolę. No i tak to ja już nawet nie pamiętam, co tam było. Drugi raz obejrzeliśmy i ja nie pamiętam, co tam było. No niestety, dupy nie urwało, ale chyba każdy się zgodzi z tym, że to było najgorsze State of Play. State of Play. Totalnie. No niestety Sony się nie popisało, ale ogólnie która, która ostatnio firma się popisuje? Tak w sensie, żeby rzeczywiście dawać nam naprawdę fajne tytuły i żebyśmy my się cieszyli, widząc, kto będzie zapowiadał e, gry, które robi, a nie byli sceptyczni. Darku gadają, że aktualny state jest najgorszy, S B na P C wyjdzie w czerwcu wraz z dodatkiem. O! To już jest zapowiedziany dodatek do Stellar Blade'a, proszę bardzo. Największym żartem tego pokazu od Sony większość gier będzie dostępna na Steamie. Czyżby się bali, że im się nie sprzedadzą ekskluzywy i tylko na konsolę? Ciekawe, ciekawe. Ja za bardzo nie zwracałam na to też uwagi, chociaż mam wrażenie, że bardzo dużo było gier, które rzeczywiście było powiedziane, że będzie tylko na konsolę. No w tym właśnie ten Annihilation coś tam. A okazuje się, że też będzie na Steama i co mnie trochę zaskakuje.
Kiedy Stellar, bo chce ładne niebo? No tutaj napisał, że ma być razem z dodatkiem... Yy, yy, a bo ja powiedziałam większość, to nie, nie. Większość była rzeczywiście na P S-a i P C-ta, ale było sporo, o, było sporo tylko, tylko na ten, na konsolę i no moim zdaniem to ta, i te kilka to już jest sporo, nie? Bo to jest ograniczenie się do puli klientów mimo wszystko. To jest trochę dziwne, ale nie dziwię się też, że w takim razie wydają na Steama, ale to tylko też pokazuje, jak bardzo sprzedają im się gry na konsolę. Oni nie boją się tego, że się nie sprzeda na konsolę, ale wzięli pod uwagę, że późniejsze premiery na P C się nie sprzedają, bo od razu na wszystkie platformy dać. No, ale to nigdy się nie sprzedawało. Tylko wiesz, w momencie jakby się sprzedawało na konsolę, to by nie patrzyli na peceta. Czyli na konsolę też się za dobrze nie sprzedaje. No bo teraz się robi czasowe, ekskluzywne tytuły. No, w takim sensie, że nie totalnie nie wychodzi, tylko na przykład rok później, ale wyjście rok później na peceta to jest strzał w kolano. Gdyby Oli była grą komputerową, to byłaby na Steama. Biorę to za komplement. <laughs> Biorę to za komplement. Czyli w, czerw- w czerwcu będzie robić symulator zjeżdżania po drabinkach i otwierania skrzyń. Nie! <laughs> Nie! Będziemy oglądać niebo. Będziemy oglądać niebo. Niebo jest piękne, nie uważacie?